Pierwszy Anie prezent.
Patrz, ona nie robi zdjęcia, nie?
Nie robię zdjęcia, ja robię film. Tylko
Aha, to ja.
każdy musi coś mówić i się ruszać ogólnie.
A, to ja.
A Ewa, Ewa.
Weź mnie kameruj.
Tego
Kameruję cię, cia.
Znowu rozmazane.
A ta łuka.
Jaki ty masz stanik, kurwa? A i taki sam stanik, jaki majtki mam.
Dawaj.
Rozbieraj się.
A ja sobie.
A już mam żony, nie? No muszę być taki stanik, nie?
Iza, ładna poza.
No,
Radzio. Jeszcze moja ręka tu.
No, bierz tą rękę.
Jeszcze Ania, to ja, Ania się musi przełączyć z językiem.
Dawaj, to Radio kameruje, nie?
Pączuś.
A.
Ale powiedzcie coś zabawnego.
Tak, to przepraszam.
Tak.
Więcej seksu? Więcej niż teraz? Dobra, zastopujemy.
Ja piję więcej, bo to są pijaki okropne.
To robiliśmy to więcej.
Ania, powiedz teraz taką, tak zwane...
Ale
Jak ciebie.
Powiedz taką puentę.
Nie ruszaj ręki.
Puenta naszego piwkowania. No dawaj, wymyśl coś, ale to szybko.
Puenta naszego piskowania. Ale nie umiem myśleć szybko.
No da, pij więcej, będziesz mógł...
Komu w głowę, temu dziób.
<laughs>
Nie. Mleko będziesz I mleko będziesz wielka.
To była rada puenty. Ja.
Julia, zrób Radziowi zdjęcie, bo nie chcę rozmazanego.
Ale muszę zakończyć.